Chcesz tanio, ekologicznie i solidnie ogrzewać swój dom? W Defro mamy dla Ciebie podpowiedź. Pompa D H P Premium to pewne rozwiązanie na każde czasy. Jak to działa? Pompy ciepła Defro to urządzenia typu powietrze-woda. Ich praca polega na pozyskaniu energii ze środowiska i oddania jej do systemu centralnego ogrzewania i podgrzania ciepłej wody w domu. To urządzenie to długo i wydajnie pracująca sprężarka, która w połączeniu z czynnikiem naturalnym, jakim jest gaz propan, sprawia, że pompy Defro zachowują wysoką sprawność. Temu możemy się cieszyć przyjemnym ciepłem, kiedy tylko chcemy, nawet przy silniejszych mrozach na zewnątrz. Uniwersalność, nowoczesność i bezawaryjność to wszystko sprawia, że pompy ciepła są najchętniej wybieranym źródłem ciepła do domów. Gdyby jednak coś się stało lub po prostu będziesz miał jakieś wątpliwości, serwis Defro jest do Twojej dyspozycji. Łatwo dostępna infolinia w połączeniu ze stu serwisantami w całym kraju sprawi, że nawet w sytuacji awaryjnej możesz czuć się bezpiecznie. Dodatkowo pierwsze uruchomienie pompy Defro D H P Premium całkowicie bezpłatnie przeprowadzi autoryzowany serwis Defro. Ja już zamówiłem pompę ciepła dla siebie, a Ty? Sieć kontaktów znajdziesz na stronie defro kropka p l.